Moi drodzy, witam Was w tym tygodniu. W tym tygodniu piątkowy odcinek będzie nieco inny. Dam Wam w tym tygodniu też odpocząć trochę od gramatyki. Dzisiaj chciałabym, żebyśmy zajęli się wymową. Od czasu do czasu robię dla Was takie filmiki związane z wymową, związane z wymową słówek, z którymi czasami macie kłopot. Dzisiaj znowu będą takie słówka. Oprócz słówek takiego codziennego użytku pojawią się też słowa, które będą imionami, nazwiskami, nazwami różnych marek. I te słówka wybrałam dla Was, ponieważ często sprawiają Wam kłopot, a z drugiej strony myślę, że będą też dla Was fajną ciekawostką i myślę, że niejednokrotnie będziecie zdziwieni, że pewne słowo wymawiamy właśnie tak, a nie inaczej. Zacznijmy od tych słówek takiego codziennego użytku. Zapraszam. Pierwsze słówko to łosoś. Jak go wymawiamy? Salmon. W tym słówku nie ma l. Nie wymawiamy tego l. Piszemy l, ale go nie wymawiamy. Ok. Kolejnym słówkiem jest słówko exactly. Pewnie znacie je wszyscy. I myślę, że sporym zaskoczeniem dla części z Was będzie to, że w tym słówku wymawiamy ty. Nie exactly, tylko exactly. Kolejne słówko to pułkownik. Często w filmach, zwłaszcza amerykańskich, gdzie pojawia się wojsko, pojawia się też słówko colonel. Colonel, słynny na przykład Colonel Sanders, czyli założyciel KFC. Piszemy to w ten sposób. Colonel. Jakby tutaj wymowa nie za bardzo współgra nam z tym, co widzimy. Bardzo często widząc to słówko, nie wiecie, co to jest. A to po prostu pułkownik, colonel. W amerykańskim angielskim tam wkrada nam się jeszcze to r, colonel, natomiast w brytyjskim mamy po prostu colonel, bez r. W amerykańskim to r jest i jest wyraźne, colonel. Kolejnym słówkiem, chyba już ostatnim z takich słówek codziennego użytku, będzie słówko live. Ale nie life, bo life to życie, nie live, bo live to mieszkać, ale live. Pamiętajcie, żeby wyraźnie wymawiać na końcu w, aby właśnie z życiem tego słówka nie pomylić. Co ono oznacza? Oznacza na żywo. Jeżeli oglądamy jakąś transmisję na żywo, jeżeli oglądamy jakieś wiadomości i dziennikarz mówi do nas na żywo, albo w ogóle jeżeli coś chcemy powiedzieć, że coś dzieje się na żywo, to powiemy live. Na przykład live from Washington. Możecie często usłyszeć w anglojęzycznych wiadomościach, jak jakiś komentator, reporter właśnie na końcu swojej wypowiedzi powie na żywo z Waszyngtonu dla Was. Live from Washington. To były te słówka codziennego użytku. Przejdźmy teraz do imion i nazwisk. Bardzo często zdarza się, że spolszczamy imiona i nazwiska. Na przykład William Shakespeare. Nie ma w tym nic błędnego, żeby mówić William Shakespeare i Shakespeare pisać właśnie po polsku. Tak samo na przykład George Washington. Są imiona, które mają swoje polskie odpowiedniki. O obecnej angielskiej królowie możemy mówić królowa Elżbieta. Tak samo jak z innym prezydentem Ameryki, o którym nazwisku chcę Wam powiedzieć. Jeżeli na lekcjach historii po polsku, takich, które macie w szkole, będziecie o tym panu mówić Abraham Lincoln, jest to jak najbardziej w porządku. Jednak myślę, że warto wiedzieć, iż po angielsku wcale nie wymawiamy tego nazwiska jako Lincoln. Zarówno markę samochodów, która tak się nazywa, jak i nazwisko tego prezydenta wymawiamy Lincoln. Lincoln. Tego drugiego L w ogóle tam nie ma. Lincoln. Tak jak mówię, w przypadku takich nazwisk spolszczenie zupełnie mi nie przeszkadza. Co mi się jednak nie podoba, to taka tendencja do przekręcania imion angielskich bądź amerykańskich gwiazd, aktorów, celebrytów, piosenkarzy, generalnie znanych osób. I to przekręcanie nie jest wcale związane z tym, że mamy jakiś polski odpowiednik, bo jeśli mamy, to okej, ale jeżeli nie mamy, wymawiajmy te imiona w taki sposób, być może za pomocą polskich dźwięków, ale w taki sposób, w jaki wymawiane są one przez rodowitych Anglików czy też Amerykanów. Spójrzcie na tego pana. Jego nazwisko przyprawia wiele osób o zawrót głowy. Na pierwszy rzut oka nie wiem, jak to przeczytać. I niejednokrotnie w polskiej telewizji słyszałam, że ten pan nazywa się Matthew McConaughey. On nie nazywa się Matthew McConaughey. On nazywa się Matthew McConaughey. McConaughey. McConaughey, to co robią nasi polscy dziennikarze, komentatorzy, a to ani nie ułatwia wymowy, ani nie jest spolszczeniem, więc zupełnie nie rozumiem, dlaczego z McConaughey robią McConaughey. Czy wynika to po prostu z niewiedzy? Ale jeżeli wynika z niewiedzy, myślę, że to nie jest problem, aby sprawdzić, jak poprawnie wymawiać to nazwisko. Przejdźmy do kolejnych imion. Na przykład ta pani. Kto to jest? Jestem pewna, że w głowie pojawiło Ci się ha, Whitney Houston. To nie jest Whitney, to jest Whitney. Whitney. Tak samo ta pani to Courtney, a ten samochód to Bentley. To nie jest Bentley, to jest Bentley. Nazywajmy rzeczy tak, jak się nazywają. Jeżeli jakaś nazwa powstała od czegoś nazwiska, albo jeżeli ktoś za granicą nazwał swój produkt w jakiś sposób, to nie mówmy Adobe Photoshop. Ta firma, ten program to Adobe Photoshop.
Adobe Photoshop. Nie musicie mówić Photoshop, mówiąc o tym programie po polsku, ale mówcie Adobe Photoshop, a nie Adobe, ponieważ ta nazwa to Adobe. Inne nazwy marek, z którymi czasami zdarzają się problemy, na przykład z tą nazwą, często słyszę dwa warianty. Jeden jest poprawny. Nike i Nike. Poprawnie jest mówić Nike. Nike Shoes. Nazwy tych dwóch sieciówek. Zupełnie mi nie przeszkadza, kiedy ktoś mówi C&A lub kiedy ktoś mówi H&M. Nie ma problemu. Można to spolszczyć, można powiedzieć C&A lub H&M. Natomiast jeżeli chcecie mówić to po angielsku, to mówcie to po angielsku. I o ile C&A raczej nie ma problemu, o tyle z tą drugą nazwą ciarki mnie przechodzą, kiedy słyszę H&M. H&M, nie H&M. Jeżeli już chcecie mówić to po angielsku, mówcie H&M. Nie mieszajcie dwóch języków. Jeżeli ktoś woli mówić H&M, okej, nie ma problemu. Ale jeżeli mówicie po angielsku, róbcie to dobrze. O tym słówku już Wam mówiłam, ale ponieważ odnosi się to do marek, to jeszcze o tym wspomnę. Apple. Wszyscy wiemy, jak jest jabłuszko po angielsku. Wiemy, że to Apple. Firma, którą założył Steve Jobs, również nazywa się Apple. Jakimś dziwnym trafem, nagle, mówiąc o produktach tej firmy, mówimy, że to jest laptop Apple. Skąd bierze się to Apple? Nie mam pojęcia. Najbardziej razi mnie to, kiedy w ten sposób mówią osoby zajmujące się technologią komputerową, zajmujące się gadżetami i używają takiego dziwnego czegoś jak Apple. To jest Apple. Jabłko. Jeżeli chodzi o marki, to byłoby tyle. Oczywiście jest więcej tych marek, ale ja wybrałam w tym odcinku dla Was właśnie te. Mówiłam Wam wcześniej o spolszczaniu angielskich słów, angielskich nazw, angielskich imion i nazwisk, ale czasami następuje odwrotny proces. To znaczy angielskie nazwy staramy się wymawiać tak, żeby brzmiały jeszcze bardziej po angielsku. Na przykład zamiast computer mówimy computer, ten akcent przekładamy nie na tą sylabę, żeby zabrzmieć tak bardziej po angielsku. Obejrzyjcie tę reklamę.
Silnik jest sercem Twojego samochodu. Dbaj o niego, używając bp Ultimate, nowej generacji paliw. Paliwa Ultimate, opracowane specjalnie, by zapobiec szkodliwym osadom i chronić Twój silnik, pozostawiając go sprawniejszym i zdrowszym na dłużej. BP Ultimate dba o serce Twojego samochodu. BP Ultimate dba o serce Twojego samochodu. BP Ultimate. Ultimate.
Być może by to nie zdziwiło mnie tak bardzo, gdyby to była reklama polskiego koncernu, który nazwał swoje paliwo po angielsku, żeby to lepiej, bardziej światowo brzmiało. Ale to jest reklama koncernu brytyjsko-perskiego. No więc po części brytyjskiego, jakby nie było. I zupełnie nie mam pojęcia, jak to się stało, że ktoś w tej polskiej wersji reklamy użył słowa ultimate, pomimo że wymawia je się jako ultimate. No dobrze, moi drodzy, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że on rzucił dla trochę światła na wymowę pewnych nazw, pewnych słówek, pewnych imion. Chciałabym, żebyście potraktowali go jako taką ciekawostkę, ale też następnym razem, kiedy będziecie sami wymawiać te słówka, o których dzisiaj wspomniałam, starajcie się już robić to poprawnie. Ode mnie to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na stronę z moimi kursami, link znajduje się na dole. Tam możecie sobie zajrzeć, jeszcze cały czas trwa promocja, jeszcze cały czas są dostępne te kursy za połowę ceny. A ode mnie na dzisiaj to wszystko. Żegnam się z Wami. Jeżeli jesteście nowi, to subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to dajcie łapki w górę i widzimy się w przyszłym tygodniu w kolejnych odcinkach. A tymczasem miłego weekendu i do zobaczenia.